Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Jestem dzisiaj na pasieczysku, pszczoły pięknie latają, ponieważ jest to pierwszy w miarę ciepły dzień po dłuższej fali chłodów. Za chwilę wyrywkowo zerknę, zobaczyć, czy rodziny są w dobrej kondycji, jak wygląda rozwój. Natomiast z uwagi na to, że wielkimi krokami zbliżają się święta wielkanocne, chciałbym Wam życzyć, aby te święta były dla Was odskocznią od szarej codzienności, aby były zdrowe, radosne, spędzane w gronie najbliższych. Przepiękna praca, pełne korpusy pszczół, więc jak tylko pogoda będzie sprzyjać, myślę, że naprawdę tutaj ten rozwój będzie bardzo dynamiczny. Na początku chcę trochę zgonić pszczoły, aby mieć możliwość wyczyszczenia górnych beleczek, ramek. Cała ramka zaczerwiona, środkowa ramka, masa jajeczek. Tylko co niedawno wygryzł się tutaj czerw i matka wszystko przepięknie zaczerwiła, aż do praktycznie dolnej beleczki. Bardzo dużo pszczół jest na dennicy. Siła rodziny jest już na tyle duża, że pozwala nam na ewentualne postawienie nadstawki. Z uwagi na to, że już w najbliższych dniach te temperatury mają być wyższe i myślę, że pszczoły będą mogły już powoli rozpocząć pracę na wierzbach. A jest tutaj dużo wierzb, które mogłyby dostarczyć nektaru, zresztą z taką myślą te pszczoły tutaj przyjechały. To myślę, że postawimy dzisiaj tutaj nadstawkę i zobaczymy, jak to wszystko będzie się nam tutaj rozwijało. Przy tak silnych rodzinach zawsze, jeżeli przychodzi do załamania pogody, mam pewne obawy, czy wystarczy pokarmu, ponieważ trudno jest oszacować tak naprawdę spożycie w takich rodzinach. Nawet jeżeli chodzi o wagi, które są wykorzystywane u mnie na pasiece, to przeważnie stoją na nich rodziny w średniej sile. Tak silnych rodzin nie stawia się na wagach, ponieważ one nie dają wiarygodnych odczytów. Ogólnie oczywiście każdy chciałby mieć same bardzo silne rodziny, ale nie zawsze jest to możliwe. Niekiedy jest to po prostu tylko jakiś niewielki procent pasieki, więc stawiamy na wagach rodziny, które są w średniej sile. One są najbardziej wiarygodne, jeżeli chodzi o pasiekę, o jej obraz. Jeżeli ktoś planuje zakup wagi, która bardzo dobrze się sprawdza na pożytkach, na które wywozimy pszczoły, ponieważ daje nam informację, kiedy pojawia się pożytek, kiedy ten pożytek się kończy, to myślę, że warto skorzystać też z refundacji. Trzeba się śpieszyć, bo tego czasu zostało niewiele, ale taka waga często naprawdę pomaga przy prowadzeniu gospodarki pasiecznej, zwłaszcza tej wędrownej.
Od razu dodam po raz któryś już tam z kolei, że tej kraty nie da się inaczej położyć, bo zawsze jak tylko kładę kraty odgrodowe, to są informacje, że ją źle kładę, że ona powinna leżeć w ten sposób. Natomiast inaczej nie mogę jej umieścić. Po prostu firmy idą na łatwiznę i tną te kraty, które pasują też do innych uli, ale powiem Wam, że nie ma naprawdę żadnego znaczenia, czy ona leży równolegle, czy prostopadle. Pszczoły sobie radzą bez problemu. Ja akurat wykorzystuję te kraty z tworzyw sztucznych. Mam też kraty metalowe, natomiast te są o wiele tańsze, po prostu jak ona po kilku latach gdzieś tam Wam pęknie, to można za parę złotych kupić nową, wymienić, więc nie ma żadnego problemu. Pokażę Wam może, jak wyglądają ramki w tej chwili. Tak wyglądają ramki po ostatnim miodobraniu. Jest to oczywiście cała nadstawka z ramkami z suszem, co bardzo ułatwi pracę pszczołom na początku sezonu. O nadstawce warto pomyśleć w momencie, kiedy rodzina wypełnia już całą rodnię. Wtedy nie ma zagrożenia, że zwiększając kubaturę ula dojdzie do wychłodzenia czerwiu. W tym wypadku rodzina naprawdę jest w dużej sile. Dodatkowo jest bardzo dużo pszczół, które są na dennicy. W związku z tym uznałem, że warto tutaj już tą nadstawkę postawić. Mamy tutaj kolejną rodzinkę, która również jest w dużej sile. Pokazywałem ją na ostatnim filmie. Podkurzacz ładnie się rozpalił. O wiele łatwiej w tej chwili pracować. Oskrobię ramki i za chwilę tutaj również przyniosę nadstawkę. Więc w tej chwili pszczoły mają możliwość tutaj już pracy. Z uwagi na to, że pasieka jest oddalona kilkadziesiąt kilometrów od mojego domu, zawsze muszę pewne prace wykonywać z wyprzedzeniem. Jeżeli macie możliwość odwiedzania pasieki częściej, to jeszcze można z tą nadstawką się wstrzymać. Dopiero jak będziecie widzieli, że już pojawia się pierwszy nakrop, wtedy staramy się zapewnić rodzinie miejsce, tak aby matka nie została ograniczona w czerwieniu, ponieważ w tej chwili chcemy, aby te rodziny rozwijały się prawidłowo. Natomiast miejcie na uwadze to, że te rodziny są bardzo silne, dlatego też otrzymują nadstawki. Tak jak widać, pszczoły bardzo ładnie zaczynają zagospodarowywać nadstawki. Powinny to wszystko ładnie odbudować, naprawić uszkodzenia, które powstały w wyniku miodobrania w tamtym roku. I myślę, że jak przyjdziemy tutaj następnym razem, a pogoda będzie dobra, to pojawi się już tutaj pierwszy nakrop. Stoimy właśnie przed naszą Gertrudą. Zobaczymy, jak tutaj wygląda rozwój. Tak jak widzimy, między rodzinami, które są w dużej sile i otrzymały dzisiaj nadstawki, a naszym projektem opartym na obserwacji słabej rodzinki jest gigantyczna przepaść.
Pogoda jest zmienna. Nie wiem, czy dzisiaj nie będzie padał deszcz. Tu mamy skrajną ramkę. Pszczoły rozwadniają pokarm zimowy. Bardzo dobrze. Na następnej ramce widzę, że mamy już czerw. Zobaczymy, jak on wygląda. Dużo młodych pszczół. Tutaj mamy matkę z żółtym znaczkiem, naszą Gertrudę. Wszystko pięknie zaczerwione, więc pierwsza transza czerwiu już się właśnie w tej chwili wygryza. Matka natychmiast zaczerwia wolne miejsce. Wyjmiemy sobie kolejną ramkę. Rodzina została oczywiście odpowiednio ocieplona. Dostała ramkę z pierzgą, którą też widzieliście. Widzę, że pszczoły przynoszą świeży pyłek. Tutaj również dużo młodych larw. Z tej strony podobnie. Tutaj również mamy sporo czerwiu. Pokarmu na pewno nie zabraknie. Tutaj również. Tutaj mamy ramkę z pierzgą, która została poddana. I zobaczcie, pszczoły wyjadły połowę ramki. Tutaj cała połowa ramki jest wyjedzona. I widać też przełożenie na czerw, że jednak matka bardzo ładnie wszystko zaczerwiła. No tyle, na ile mogła sobie pozwolić, jeżeli chodzi o grzanie czerwiu. Dodatkowo pszczoły otrzymały odpowiednią dawkę witamin, która ma na celu stymulować karmicielki do wydzielania mleczka, które będzie spożytkowane do wychowu larw. Więc myślę, że wszystko jest na dobrej drodze i w najbliższych tygodniach ta rodzinka będzie się rozwijała coraz bardziej dynamicznie. To, na co możemy sobie jeszcze pozwolić, to myślę, że odsklepienie części pokarmu, tak aby rodzina, przenosząc pokarm, tym bardziej pobudzała się do rozwoju. Zostawimy na razie pszczoły w spokoju, nie ma tutaj na razie potrzeby, aby poszerzać gniazdo, natomiast jak tylko pogoda bardziej się ustabilizuje, myślę, że dołożę tutaj ramkę z suszem, tak aby matka miała więcej miejsca do czerwienia. Na razie jeszcze nawet te 5 ramek nie jest w pełni zagospodarowanych, bo tak jak widzimy, pszczoły w tej części wychowują czerw, natomiast tutaj po przeciwnej stronie wylotu mamy zapas pokarmu, który jeszcze musi zostać wykorzystany. Dlatego zaczynam powoli odsklepiać ramki, delikatnie rysując je dłutem, aby pszczoły mogły ten pokarm pobrać, przenieść go w bardziej dogodne miejsce. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam.